Pomódlmy się najpierw, jeżeli chodzi o tą modlitwę. Pamiętaj, że to nie jest tak, że Bóg działa, kiedy On sobie zechce. Bóg już zadziałał, wysłał Jezusa, który umarł na krzyżu i zmartwychwstał dnia trzeciego i teraz to my, ludzie, potrzebujemy się dostrajać. Ziemia jest dana człowiekowi, dlatego sam Bóg musiał stać się człowiekiem, żeby zaistniało to, co zaistniało. Rozumiecie, o co chodzi? Bo w ogrodzie Eden dostaliśmy ziemię od Boga i dopiero Jezus Chrystus, kiedy przyjdzie powtórnie na sąd ostateczny, będzie tą ziemię brał. Więc my się musimy dostrajać. Wtedy Bóg będzie działał. Czyli to jest tak samo, jak ja zawsze mówię, radio. Jeżeli dostroisz się swoje fale, jeżeli dostroisz fale radiowe, no to wtedy nagle słyszysz RMF FM, SK czy inne radia, a przecież nie słyszałeś, nie widziałeś tego wcześniej. No, okazuje się, że te fale radiowe cały czas nas otaczają, tylko nie mamy dobrego urządzenia, żeby je ściągać, albo mamy fale, tak? Źle ustawione. Więc to samo jest z nami. Jeśli człowiek jest źle ustawiony, i nieważne czy to jest dziecko, czy starsza osoba, jeżeli jest źle ustawiony, to Bóg nie będzie działał. Nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że nie może, bo dał ziemię synom ludzkim. Więcej mówię o tym w Bożym Prawo Przyciągania, ale robię taki wstęp, ta książka jest dostępna za 3 dychy na Allegro, ale robię taki wstęp, żebyście wiedzieli, że ta modlitwa właśnie działa, kiedy się nastroisz. Więc przyjmuj swoje uzdrowienie. Jeżeli masz także jakieś świadectwo, to możesz szczególnie na Facebooku tutaj dać znać, co tam Cię spotkało, albo dołączyć do grupy Duchowy Ambulans. Zapraszam Was wszystkich na Facebooka, na grupę Duchowy Ambulans. Dołącz tam, tam są nasi moderatorzy, tam jest opieka duszpasterska, znaczy opieka duszpasterska, taki wstęp do opieki duszpasterskiej, tam możecie dostać telefon kontaktowy do naszych osób, tam możecie mieć odpowiedziane na pytania, tam macie content tylko dla Duchowego Ambulansu, tylko dla ludzi stamtąd, czyli nie ma tego kontentu nigdzie więcej. Więcej budujemy taką jakby społeczność ludzi, którzy chcą trochę więcej niż tylko posiedzieć i sobie popatrzeć, nie? Więc generalnie zapraszam Duchowy Ambulans, dołączajcie do grupy na fejsie, tam jest ten content. A teraz pomódlmy się. Ojcze, dziękuję Ci w imieniu Jezusa Chrystusa za każdego człowieka. Dziękuję Ci za to, że Ty po prostu jesteś. Dziękuję Ci, dziękuję Ci, Ojcze, dziękuję Ci za Twoje tchnienie życia. Niech siła spada na tych ludzi teraz, na mocy imienia Jezus. Ojcze, dziękuję Ci, dziękuję Ci za Twoją siłę, dziękuję Ci za Twoje przełomy, dziękuję Ci, ja przeklinam gniew, przeklinam agresję, przeklinam nietrzymanie słowa, przeklinam to w imieniu Jezusa Chrystusa, przeklinam bezsenność i przeklinam nadmierną senność w imieniu Jezusa. Ojcze, dziękuję Ci za Twój przełom nad tymi ludźmi. Ojcze, dziękuję Ci, że ludzie będą planować więcej, będą ludźmi dyscypliny. Podejmij dziś decyzję, to jest prorokowanie.
Do Ciebie, że będziesz człowiekiem dyscypliny. Ojcze, dziękuję Ci za ludzi. Niech Twój święty ogień przenika przez ludzi teraz. Ojcze, dziękuję Ci na mocy imienia Jezus. Dziękuję Ci za Twoją świętą energię, która jest tutaj. Dziękuję Ci, że bóle głowy odchodzą. Dziękuję Ci, że bóle ramion odchodzą. Dziękuję Ci, że bóle serca odchodzą. Dziękuję Ci, Ojcze, niech to usuwa się w imieniu Jezus. Ja przeklinam raka. Ja przeklinam choroby umysłu. Teraz w imieniu Jezus. Ja przeklinam pozostałości po narkotykach, choroby ponarkotykowe w imieniu Jezus. Ja modlę się, żeby połączenia nerwowe mózgu były połączone prawidłowo. Tato, dziękuję Ci, że ludzie, ich odporność funkcjonuje w prawidłowy sposób. Ojcze, dziękuję Ci za to. Dziękuję Ci. Niech usuwa się, niech się usuwa tutaj, z tej okolicy, ten katar, czy co to jest, te zapchane zatoki, niech się usuwają na mocy imienia Jezus. Ojcze, dziękuję Ci za Twoją siłę. Dziękuję Ci. Niech wątroba będzie uzdrowiona teraz w imieniu Jezus. Łap to dla siebie, łap to dla siebie, łap to dla siebie. Alleluja, alleluja. Dzięki Ci, Jezus. Kasia pisze, bolała mnie głowa, a teraz jest okej. Alleluja, piąteczka. Dzisiaj ludzie chcą iść na skróty, chcą dostać magiczną różdżkę, chcą na dotyku nieba przyjąć wszystko. Podchodzą do mnie i mówią: Tomek, ja mam raka, to, to, to i wyliczają mi 200 tysięcy chorób, wyliczają mi 200 tysięcy problemów i mówią: połóż na mnie ręce i wszystko nagle odejdzie. Ja mówię: no na pewno. <laughs> Jakaś rzecz na pewno odejdzie, ale dużo rzeczy na przykład może być powiązana z tym, że przeklinasz sam siebie. Ja na przykład po moim nowonarodzeniu, czyli oddaniu życia Jezusowi, dalej miałem jakby, jak odstawiłem suplementy, dalej chorowałem co październik, bo mówiłem nad sobą, co październik grypa panuje. I to było zakodowane we mnie, że co październik grypa panuje, że jest teraz przesilenie wiosenne, przesilenie jesienne, że w ogóle ta pogoda, nie? Pogoda to jest jak wróżby. Biometr niekorzystny, bo teraz księżyc jest tak ułożony. Ja mówię, no okultyści, nie? Ja mówię, ale przecież to Jezus panuje w moim życiu. Nie grypa. I w końcu zajarzyłem, że ja wierzyłem w grypę. I w końcu powiedziałem sobie, nie, od dzisiaj grypa nie panuje co październik. I przestałem chorować na grypę. No, dosłownie 13 lat już nie choruję na grypę. Rozumiecie, o co chodzi? I ludzie właśnie chodzą, gadają, przeklinają, czyli mówią do ludzi złe rzeczy, mówią do siebie złe rzeczy, poniżają samych siebie, mówią na siebie, że są gówniarzami, patrzą w lustro i się krytykują. Sami ze sobą nie kochają się w zdrowy sposób. Sami ze sobą nie umieją wytrzymać.
I przyjeżdżają na dotyk nieba, myślą, że jak ich dotknę, a oni dalej plugawie o sobie myślą, że coś się zmieni. No może coś się zmieni, może kolano ci tam wyzdrowieje, może głowa przestanie boleć, no i tyle, a dalej będziesz miał gówniane życie tak jak miałeś. Jeżeli chcesz mieć dobre życie, a nie gówniane życie, potrzebujesz zmienić swoje myślenie, bo tam, gdzie patlina, tam zlatują się sępy. Przyjmuj teraz swoje uzdrowienie, połóż swoją rękę na głowę, na mózg. Ojcze, ja się modlę w tej chwili o każdą osobę, nie tylko o Sylwię, ale jeśli jakiekolwiek osoby jeszcze mają neurologiczne problemy z mózgiem, na mocy imienia Jezus. Tato, niech przyjdzie cud. Teraz! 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 Niech przyjdzie cud w imieniu Jezus. Niech spłynie Twój święty ogień, Ojcze. Święty ogień. Święty ogień w imieniu Jezus. Ja mówię naprawa połączeń neurologicznych. Naprawa złączeń neurotycznych w imieniu Jezus. Cud! Cud! Namaszczenie świętego niech spływa na ciebie, Sylwia, i na ludzi, którzy mają problem neurologiczny. Niech spływa teraz. Niech odbudowują się komórki szare, takie coś mi przyszło. Komórki szare mózgu, nie wiem, co to w ogóle jest. Ojcze, dziękuję Ci w imieniu Jezus. W imieniu Jezusa Chrystusa, alleluja. Więc Ojcze, w imieniu Jezus, niech wzrasta jej odwaga, niech wzrasta jej zrozumienie rzeczy, niech się nie boi, niech choroby genetyczne wszystkich ludzi, którzy tutaj są na live'ie, niech będą ucięte teraz w imieniu Jezus. Ja ucinam choroby genetyczne, nie bójcie się chorób genetycznych w imieniu Jezus. Przeklinam choroby genetyczne, oczyszczam was z tych chorób genetycznych teraz na mocy imienia Jezus. My to urywamy, my się z tym nie zgadzamy w imieniu Jezusa. Nie zgadzam się na choroby genetyczne, ty też się nie zgódź, powiedz, nie zgadzam się. Odcinam to na mocy imienia Jezus. Ja mówię wolność teraz, w tej chwili. Ja mówię ogień Ducha Świętego na mocy imienia Jezus. Alleluja, dziękuję Ci, Tato. Dziękuję Ci za wolność. Dziękuję Ci za wolność. Ale kochani, każdy, kto się boi chorób genetycznych, wzrastaj w wierze, żeby po prostu nie bać się. Mówię o podświadomości. Się modlę teraz na mocy imienia Jezus. Dziękuję Ci za tę osobę. Niech ona odnajdzie swoje buty, niech odnajdzie swoje wnętrze, niech poszerzy się na mocy imienia Jezus. Niech wejdzie w swoje obdarowanie. Niech wejdzie głęboko w imieniu Jezus, a nie płytko. Ja przeklinam płyciznę. Przeklinam na mocy imienia Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze, ja się modlę o każdego człowieka, który ma w swoim sercu chęć do ewangelizacji. Niech Twój święty ogień przenika ich teraz. Niech wypala fałsz. Niech wypala religię. Ojcze, w imieniu Jezus, ja błogosławię teraz każdą osobę na tym live'ie, na mocy imienia Jezus. Tato, dziękuję Ci za wszystkich ludzi. Niech spłynie na Ciebie błogosławieństwo.
Przyjmuj teraz swoje błogosławieństwo. Ojcze, ja przeklinam niedomaganie finansowe. Tato, ja przeklinam niedowład lewej ręki. Ktoś tu ma niedowład lewej ręki. Masz niedowład lewej ręki? Kto ma niedowład lewej ręki? Kto ma niedowład lewej ręki? Bardzo mocno otrzymałem, że jest jakaś osoba, gdzie ma problem z lewą ręką. Słyszałem niedowład lewej ręki. Napisz w komentarzu. Ktoś tu pisze ja. Nie wiem, czy ściemniacie, czy nie, ale bardzo mocno odczułem, że niedowład lewej ręki. W imieniu Jezus. Ja przeklinam niedowład lewej ręki. W imieniu Jezus. Usuwaj się, diable. Ja mówię pełne uzdrowienie lewej ręki. Niech przechodzą, niech te nerwy się łączą. Podnieś teraz tą rękę, sprawdzaj, czy coś się dzieje. Sprawdzaj, sprawdzaj, sprawdzaj i zaświadcz teraz w komentarzu, czy co się zmienia, co się zmienia. Siła niech spada w imieniu Jezus. W imieniu Jezus. W imieniu Jezus. Jezus nie przeklinał, kłamiesz. Jezus przeklinał, powiedział do figowego drzewa uschnij, a uschnij to jest przekleństwo dla drzewa, bo drzewo uschło, czyli zostało przeklęte, wstrzymany wzrost. Błażeju pisze działa i oczka. Co to znaczy, Błażeju, działa? Co się zmieniło? Ja mam awarię całej lewej strony. Więcej w imieniu Jezus. Niech nie będzie żadnej awarii lewej strony. Ktoś napisał działa, czyli co? Przyjąłeś swoje uzdrowienie. Alleluja, chwała Bogu. Chwała Bogu. Kręgosłup niech będzie naprawiony teraz, na mocy imienia Jezus. Kolana niech będą naprawione teraz. Musisz sprawdzać. Musisz sprawdzać wszystko. Niech teraz przychodzi namaszczenie, niech uzdrawia nerki w imieniu Jezus. Alleluja. Dzięki Ci, Max, za Max. Alleluja. Niech ból usuwa się teraz. Usuwał się teraz. Dzięki Ci, Ojcze. Niech w kręgosłupie będą zmieniane rzeczy, dlatego macie niektórzy z Was mrowienia czy jakieś różne rzeczy w rękach. Niech kręgosłup się prostuje teraz na mocy imienia Jezus. Niech bóle głowy się usuwają teraz w imieniu Jezus. Nerwice lękowe i rzeczy związane z depresją, one nie odchodzą po jednym razie. To musicie robić nauczania i praktykować nauczania. Przeklinam nerwice natręctw, przeklinam nerwice lękowe, przeklinam depresję. Usuwaj się w imieniu Jezus. Jeżeli cokolwiek podnosi cię na wymioty, wymiotuj. Jeżeli na kaszel, kaszel. Jeżeli chce ci się śmiać, to się śmiej. Niech namaszczenie stępuje teraz. Niech namaszczenie stępuje teraz.
Niech nerw trójdzielny. Co to jest nerw trójdzielny? Boże, ja nawet nie znam takich rzeczy. Nerw trójdzielny ma być naprawiony teraz. Ja nie wiem, co to jest, ale ktoś ma problem z jakimś nerwem trójdzielnym. Ja w ogóle nie wiem, co to jest. Co to jest nerw trójdzielny? Aż sobie w ogóle wpiszę. Istnieje taki coś jak nerw trójdzielny albo czy mięsień? Nerw chyba. Nerw trójdzielny. Jest coś takiego w ogóle? Największy nerw nerwem łuku strzelnego. Nerw trójdzielny ma charakter mieszany. Odpowiada za czucie, ruch w obrębie twarzy, jamy nosowej, jamy ustnej. Ponadto jest odpowiedzialny za odczuwanie smaku z przedniej części języka. Więc nerw trójdzielny, niech cud stąpi teraz! W imieniu Jezus, niech wraca smak. Niech wraca władanie twarzą. Niech żylaki znikają teraz. Przyjmuj swoje uzdrowienie. U mnie też kręgosłup i nerw trójdzielny. Właśnie, więc przyjmuj uzdrowienie. Więc wiecie, ja nigdy nie prorokowałem o nerwie trójdzielnym. Ja <laughs> w ogóle jakby, co to kurde nerw trójdzielny? Więc przyjmuj to jako pewnik. Teraz jesteś uzdrawiany w imieniu Jezus. Stres. Jeżeli chcesz być wolna od stresu, potrzebujesz zrobić moje nauczanie, wpisz stres Dorozala. Tam jest jak uwolnić się od stresu. To stres to jest kwestia zmiany myślenia, to nie jest kwestia modlitwy. Każda osoba, która ma mieć przeszczep, w imieniu Jezus, niech teraz będzie uzdrawiana w tej chwili, żeby nie musiała mieć przeszczepu. Niech lekarze powiedzą, nie ma potrzeby przeszczepu. Zrób badanie kontrolne jeszcze raz przed operacją, czy tam przed przeszczepem. W imieniu Jezus. Ja mówię, nowe teraz. Alleluja. Przyjmujcie teraz pełne uzdrowienie. Niech namaszczenie, Ojcze, spada na tych ludzi teraz. Niech namaszczenie Twojego Świętego Ducha spada. Przyjaciele, ja wiem, że dużo rzeczy, bo już tutaj mamy, jeżeli coś odczułeś, doświadczyłeś, to daj znać w komentarzu. Ale ja uważam, że kilka osób z Was będzie uzdrawiana dzisiaj w nocy. Dawajcie znać na Duchowym Ambulansie w komentarzach. Wejdźcie na grupę Duchowy Ambulans lub wejdźcie na stronę dotyknieba.org, zakładka kontakt i tam jest daj swoje świadectwo. Świadectwo to nie jest świadectwo ze szkoły, tylko to jest świadectwo, czyli mówisz świadczysz o czymś, tak? Czyli mówisz, co się z tobą stało. Tam możesz dać w trybie incognito albo normalnie z imienia i nazwiska. Więc prześlij nam na maila swoje świadectwo. Alleluja. Dobrze, przyjaciele. Więc ja już się żegnam z wami. Do widzenia. Yo, yo, papa.